Hejka! Zapraszam na trzeci odcinek serii o tym, jak zrobić podcast od zera. A dziś będzie paradoks, czyli prywatny podcast. Zaraz się dowiesz, co to w ogóle jest. Wiem, że nie potrzebujesz odcinka o tym, czym w ogóle jest podcast, bo na pewno masz już swoje ulubione prywatne radio, albo jakąś autorską edycję, albo ulubioną panią, albo pana podcastera i pewnie też chcesz mieć swój własny podcast. I to może być taki list miłosny wysłany do wszechświata, taki projekt sobie a muzom, żeby się po prostu podzielić swoimi refleksjami, swoją wiedzą, swoimi przemyśleniami, ale może wcale nie chcesz mieć podcastu dla samego podcastu, ale jest ci po prostu to potrzebne jako takie bardzo proste i tanie narzędzie edukacyjne, żeby przekazać swoją wiedzę, podzielić się refleksjami, nie mówić tego samego każdej osobie, albo też jeszcze tańsze narzędzie promocyjne, żeby docierać do nowych klientów. Bo podcast to jest taki marketing dla tych, co nie lubią sprzedaży, nie lubią robić marketingu, ale kochają to, co robią, kochają swoją pracę, swoich klientów. Wierzą, że pomagają tym osobom zmienić życie na lepsze. Chcą jakoś docierać do nowych osób w jakiś sposób taki, który nie jest oślizgły, który nie kojarzy się z jakąś taką chamską sprzedażą. I w ogóle jak zaczynałam uczyć ludzi, jak się robi podcast, zostałam trenerką podcastu, to właśnie myślałam, że będę uczyła takie osoby, które przychodzą, bo chcą mieć podcast. I chcą mieć podcast, bo chcą być podcasterami. Ale jakby na razie nie, nie mam żadnej takiej osoby na swoim kursie. Wprost przeciwnie, mam same osoby, które tak naprawdę potrzebują mieć podcast jako właśnie narzędzie promocyjne, a wiedzą po prostu, że to będzie prostsze niż świecenie twarzą na jakimś YouTubie, tańsze niż wydawanie pieniędzy na jakiś marketing i że będzie skuteczne. Bo nie wiem, czy wiesz, jaki jest najskuteczniejszy marketing, taki z największą konwersją. To jest marketing szeptany. A podcast to jest takie twoje własne narzędzie, takie zobaczenie, co by się stało, gdybyś sama mogła szeptać swoim przyszłym klientom do ucha poprzez własny podcast. I też podcast dociera do idealnych klientów, czyli nie do wszystkich osób na świecie, nawet takich, z którymi się będziesz męczyć, bo którzy w ogóle nie pasują do ciebie. Dociera do takich osób, z którymi ci się dobrze pracować, bo ci, co nie są dobrym matchem dla ciebie, to się po prostu wykruszą po drodze, bo nie będą mieli cierpliwości, żeby słuchać twojego podcastu, albo będzie ich denerwować twój głos, albo coś innego im tam nie podejdzie. A te osoby, które zostaną, to są te, które czują po prostu, czują twój vibe, czują, że ty jesteś dobrą osobą dla nich. Więc jak chcesz mieć właśnie taki podcast, to napisz do mnie, jeżeli to brzmi jak plan. A teraz mam odcinek dla ciebie o private podcast. Bo prywatny podcast to jest klucz do zarabiania na podcastach, czyli też to jest taki temat, o który wiele osób pyta. To co? Zaczynamy.
Dziękuję, że słuchasz dobrostan podcast kropka p l. Będzie mi miło, jeżeli polecisz ten odcinek swoim herbatnikom. Tu Kamila Tokarska, trenerka podcastów i podcasterka z Dobrostan Podcast. Dziś odcinek o fenomenie prywatnych podcastów. Zrozumiesz, dlaczego są takie fajne i jakie korzyści niosą ze sobą. A ja pierwszy raz dowiedziałam się o Private Podcast od Natalii Pokrywki, która jest ekspertką od hajsów. Ma grupę na Facebooku, która nazywa się Jak zarządzać pieniędzmi, z głową, z sercem i z sensem. Natalia była gościnią u mnie w podcaście, a ja ostatnio miałam u niej post gościnny właśnie na tej grupie o prywatnych podcastach. Obie uważamy, że prywatny podcast to będzie hit, więc naprawdę warto się przełączyć do tego wagonika. Ale zacznijmy od podstaw. Co to właściwie jest ten prywatny podcast? Więc prywatny podcast to jest taka forma podcastu, która nie jest dostępna publicznie w internecie. Czyli nie chodzi ci o to, żeby wolna osoba, która wejdzie na Spotify'a, znalazła twój projekt. To jest coś tylko dla wybranych odbiorców. Po prostu te osoby dostają jakiś taki specjalny link dostępu. To może być rozwiązanie idealne dla tych, którzy chcą dostarczać treści albo jakieś informacje tylko wybranej grupie odbiorców. Albo chcą zarabiać na tych treściach, czyli nie, że każdy sobie może posłuchać, tylko że trzeba mieć jakąś subskrypcję. Albo też dla osób, które nie chcą się przejmować cenzurą, na przykład czy jak coś powiedzą na jakieś tematy związane z sensualnością, związane z integracją doświadczeń, to czy to będzie okej, nie będzie okej, bo teraz to naprawdę jakby, no, no sami wiecie, są jakieś takie profile na Facebooku czy Instagramie, które dostały bana za jakieś naprawdę takie oczywiste treści, które nie były w ogóle dla nikogo bulwersujące, po prostu komuś tam podpadły. Ale też prywatny podcast jest dla osób, które nie chcą, żeby ich wiedza została skopiowana przez konkurencję. I ten prywatny podcast to jest najprostszy sposób na taki kurs online, czyli taki, taka super prosta wersja, gdzie po prostu dzielisz się swoją wiedzą, ale nie ma żadnej specjalnej platformy, nie kupujesz jakiegoś dostępu, gdzie trzeba co miesiąc płacić, tylko po prostu jest to link do twojego prywatnego, prywatnego filmiku. To może być na YouTubie, to może być jakiś prywatny R S S. Jeżeli masz jakiś taki biznes oparty na wiedzy, czyli na przykład masz jakieś własne kursy online, albo może, nie wiem, jesteś jakimś terapeutą, coachem, może zajmujesz się jakąś tradycyjną medycyną chińską, nie wiem, konsultacje robisz, jesteś influencerem, to na pewno ci się teraz zapala taka lampka, że to może być bardzo fajne narzędzie dla ciebie i taki początek fascynującej podróży przez świat prywatnych podcastów. I że to naprawdę ma potencjał w rozwoju osobistym, w rozwoju twojego biznesu.
I, i te prywatne podcasty często wykorzystują subskrypcję jako model dostępu. Czyli że po prostu jeżeli ktoś chce tego słuchać, to płaci miesięczną albo jednorazową opłatę za dostęp do treści. A w zamian dostaje jakieś materiały, które są dostępne dla każdego w necie. Tylko to jest coś po prostu wybrane specjalnie dla tej osoby, dla tej grupy osób, coś specjalnie przygotowane ze starannością. I teraz się może zastanawiać, jak to wszystko działa. Po prostu to jest oparte o prywatny kanał R S S. To jest naprawdę dość proste, mogę Ci powiedzieć, jak go otworzyć. W przeciwieństwie do takich publicznych podcastów, gdzie treść jest po prostu automatycznie rozpowszechniana na przykład na Spotify'u, tak? Czyli że Ty klikasz coś u siebie na swoim hostingu, ja polecam Spotify for Podcasters, a w momencie, kiedy tam opublikujesz swój odcinek, to on po prostu jest dostępny wszędzie w internecie dla każdej osoby, nie trzeba tam się logować ani nic robić. Ta treść jest dostępna przez wyszukiwarkę albo też po prostu z poziomu naszego programu. Ale jeżeli masz prywatny kanał R S S, to on jest stworzony dla wybranych odbiorców, czyli możesz po prostu tym osobom, które się zapisały, dostarczyć link do twojego kanału. Te osoby samodzielnie subskrybują, mogą tam, gdzie słuchają podcastów normalnie, na przykład na Spotify'u, a mogą po prostu za każdym razem klikać w ten link, który przysłałaś. I ta subskrypcja prywatnego podcastu to ma wiele korzyści. Wiadomo, że dla podcastera to jest korzystne, bo ma źródło dodatkowego dochodu, ale dla słuchaczy to jest dostęp dla wartościowych materiałów i wsparcie też swoje, takiego swojego ulubionego twórcy, że mogą coś zrobić, żeby ich ulubiona osoba mogła zarabiać na swojej twórczości, ale też to jest możliwość tego, żeby te materiały były spersonalizowane, czyli na przykład jeżeli mamy jakieś takie medytacje, możemy jakby zrobić tak, żeby każda grupa odbiorców miała tylko tę medytację, która pasuje do niej, a nawet możemy mieć specjalną medytację dla konkretnej osoby, tak? Na przykład z jej imieniem na początku, typu Kasiu, rozluźnij się teraz. A dlaczego jeszcze warto mieć ten prywatny podcast? Bo to jest takie idealne narzędzie do dostarczania treści klientom. Czyli możesz tworzyć spersonalizowane odcinki, nawet dla konkretnej osoby. Możesz mieć doskonałe wsparcie w postaci na przykład relaksującej muzyki, jakichś sesji medytacyjnych, porad terapeutycznych. Możesz nagrać po prostu jakiś taki wstęp do tego, czym się zajmujesz, żeby nie tłumaczyć tego każdej nowej osobie, która przychodzi. Jeżeli jesteś autorem kursów online, to możesz wykorzystać to jako rozszerzenie swoich kursów. Czyli na przykład pracę domową nagrać w postaci podcastu, to może być taki kursopodcast prywatny, możesz dostarczać różne takie dodatkowe materiały, jakieś studia przypadków, takie, które też często wykorzystują na przykład historię jakiejś osoby, więc na przykład tak nie do końca może by były dobre, żeby je tak udostępniać publicznie w internecie. Ale też po prostu ten twój podcast to mogą być jakieś wykłady albo wywiady w formie podcastu, coś takiego, co normalnie byś mógł czy mogła mieć jako twój normalny podcast, ale chcesz po prostu, żeby było tylko dostępne dla wybranych osób.
I to jest właśnie naprawdę fajne dla osób, które często mówią to samo. Na przykład terapeuci ajurwedyjscy. Po prostu ta osoba każdej osobie, która przychodzi, musi na przykład zrobić ten wstęp, żeby piła ciepłą wodę, żeby dbała o siebie, żeby tam robiła te wszystkie podstawowe rzeczy. I potem nie starcza im już czasu na bardziej jakieś ambitne tematy, bo ciągle te takie super oczywiste rzeczy robi. Pewnie tak samo mają psychologowie, terapeuci, że po prostu te takie super podstawowe rzeczy muszą powiedzieć każdej osobie, a tak naprawdę wolałyby robić jakieś bardziej ambitne rzeczy, a te podstawy sobie po prostu nagrać raz a dobrze i nie szczępić sobie języka po prostu, bo trzeba to każdemu powiedzieć. I też prywatny podcast pozwala na budowanie takiej społeczności, która wiadomo, że jest mniejsza, bo to nie jest tak, że trafiają do nas jakieś przypadkowe osoby, które po prostu posłuchały czegoś na Spotify'u, sobie wpisały w wyszukiwarkę. Bo tak naprawdę jak się ma podcast, na przykład ten mój Dobrostan Podcast, to większość ruchu pochodzi właśnie z wyszukiwarki, czyli to są jakieś takie zupełnie osoby, które nie widziały nas na oczy, jakby jesteśmy dla nich po prostu przypadkowym podcastem, ale na przykład wpisały w wyszukiwarkę A D H D i akurat wyszedł twój odcinek, jest twoja okładka, na której, nie wiem, wyglądasz sympatycznie i dlatego zdecydowały się, że będą tego słuchać. Ale właśnie prywatny podcast to jest społeczność, która jest mniejsza, ale jest bardziej zaangażowana. Bo to są osoby, które się zapisały, to są osoby, które naprawdę cenią twoje treści, chcą się rozwijać dzięki twojemu wsparciu. Czyli jakby jest tych osób mniej, ale to są osoby, które na przykład chętniej kupią jakiś twój kurs, chętniej zostaną z tobą. I też to jest również kontrola nad zarabianiem na treściach, bo też właśnie na moich kursach takie typowe pytanie to jest to, jak wygląda w ogóle model zarabiania na podcastach. I tych sposobów jest bardzo dużo i też pewnie zrobię o tym odcinek, ale że prywatny podcast po prostu rozwiązuje ten problem, bo jest dostępny tylko dla osób, które mają jakąś u nas subskrypcję. Możesz określić cenę, czyli na przykład, nie wiem, że żeby mieć dostęp do tego projektu, to jest jakaś opłata jednorazowa albo miesięczna. Możesz zarabiać na swojej pracy, budować jakiś stabilny dochód. I też ja bardzo lubię kursy podcasty, które łączą cechy kursów online z formatem podcastu. To jest idealne narzędzie do nauki i rozwijania wiedzy właśnie w formacie audio, czyli że nagrywasz jakąś wiedzę, ale tam nie ma, jakby nic tam nie ma do oglądania, tylko po prostu bardziej chodzi o to, żeby posłuchać. I zwykle potrzebujemy do naszego kursu online jakiejś platformy, czyli takiego miejsca, gdzie będziemy mogli te pliki gdzieś zainstalować i to zwykle, znaczy jest po prostu lekko skomplikowane technicznie, a na pewno jakby nie jest za darmo. A jeżeli mamy po prostu podcast, czyli że nasza wiedza jest podzielona na odcinki, są one dostępne słuchania, też można ich słuchać na przykład w samochodzie, w przeciwieństwie do jakichś takich typowych kursów YouTube'owych czy innych wideo. To jest to po prostu idealne narzędzie do nauki, rozwijania wiedzy w takim formacie audio.
Bo prywatny podcast pozwala słuchać treści wtedy, kiedy ludzie tego potrzebują. To jest po prostu elastyczność, swoboda, bez jakichś tam gadżetów, specjalnych platform, nagrywania wideo, gdzie nie tylko tam trzeba powiedzieć coś sensownie, ale jeszcze nie można siedzieć rozczochranym na łóżku, tylko trzeba ładnie wyglądać, a jeszcze mieć ładny kadr za sobą, czyli na przykład pomalować ścianę na biało. I w ogóle to wideo to naprawdę to nie jest takie proste jak sam dźwięk, który naprawdę można, może każdy sobie nagrać u siebie w domu bardzo prostym sprzętem, na przykład telefonem. A potem często jest tak, że my się silimy właśnie na nagrywanie wideo, a potem nikt tego nie ogląda, bo wszyscy po prostu coś na komputerze robią w drugim okienku, albo sprzątają, albo po prostu siedzą w ogóle tyłem do telewizora, na którym to leci, bo tak naprawdę chcą sobie po prostu posłuchać tej wersji głosowej. I też w ogóle podcasty są w ogóle o tym, że często chcemy słuchać i uczyć się wtedy, kiedy po prostu tracimy czas na jakieś głupie czynności. Na przykład w samochodzie, kiedy mamy jakieś długie dojazdy, a możemy to wykorzystać na to, żeby sobie po prostu posłuchać czegoś takiego nieodmurzającego, co nie jest stratą czasu. Też możemy uczyć się podczas sprzątania, podczas spacerów, wszędzie tam, gdzie słuchamy podcastu. Bo podcastów słuchamy bardzo często właśnie w podróży i w dojazdach do pracy. Nieważne, czy jedziemy samochodem, gdzie sobie możemy to puścić na głośniku, czy słuchamy na słuchawkach, bo jedziemy jakimś tam autobusem. Taka długa podróż to jest doskonały czas na nadrobienie zaległości. I też na przykład podczas relaksu, w domu, w parku, ale też właśnie ten mój podcast, Dobrostan Podcast, on jest bardzo często słuchany podczas spacerów z dzieckiem w wózku. Czyli dziecko sobie śpi, a mama słucha, bo wreszcie ma czas dla siebie. A tak naprawdę gdyby to było wideo, to nie byłoby to takie proste, żeby się tego, tego posłuchać, żeby móc czegoś pouczyć. I też wiele osób na przykład słucha podczas biegania, podczas różnych ćwiczeń fizycznych na siłowni, bo po prostu podcasty to jest bardzo fajna taka motywacja podczas treningu i też takie poczucie, że biegniemy, ale też przy okazji możemy jeszcze coś posłuchać fajnego, też dowiedzieć się czegoś. Też wiele osób właśnie słucha mnie podczas prac domowych typu sprzątanie i gotowanie, bo tutaj coś kroimy i tak naprawdę nie potrzebujemy naszej całej powierzchni mózgowej, żeby wykonywać to krojenie marchewki. Wiele też osób słucha podczas pracy. Na przykład mam koleżankę, która robi biżuterię z talerzy i często podczas pracy, gdy wykonuje jakieś elementy jubilerskie, to ma zajęte ręce, ale może czegoś słuchać. Więc często wykorzystuje to właśnie na słuchanie podcastów, nadrabianie różnych zaległości, żeby się dowiedzieć różnych ciekawych rzeczy. I też często ludzie słuchają podcastów, nieważne czy edukacyjnych, czy innych, przed snem. Bo to jest taki sposób na zrelaksowanie się, kiedy już nie musimy patrzeć w ten ekran, tylko sobie po prostu wygodnie leżymy, tak powoli kładziemy spać, ale jeszcze tam nie zaśniemy tak od razu, potrzebujemy jeszcze chwilkę tak dla siebie.
Istnieją nawet takie specjalne podcasty z myślą o pomaganiu ludziom zasnąć, więc to też jest taka fajna nisza, że jeżeli pomagasz ludziom, którzy cierpią na bezsenność, to naprawdę można tym dobrze zarobić. I nie chodzi o to, że ktoś tam przynudza, tylko że właśnie masz taki kojący głos, że masz taką wiedzę, co zrobić, żeby ktoś się mógł zrelaksować. Ale też prywatny podcast to jest narzędzie marketingowe. I właśnie większość osób, które się u mnie uczy na moim kursie robić podcasty, to są osoby, które właśnie potrzebują podcastu jako narzędzie takiego, żeby pokazywać swoją pracę, żeby zdobywać nowych klientów. Wcale nie po to, żeby jakoś się chwalić tym, jaki mają piękny głos, chociaż wiele osób ma. Ale podcast to możesz używać do promowania swoich kursów online, jakichś lekcji, sesji terapeutycznych, swojej książki. I te właśnie podcasty dla autorów książek to jest naprawdę fajna rzecz, bo tak naprawdę masz już cały materiał, więc nie narobisz się, tylko po prostu wystarczy to podzielić na odcinki i czytać. A też właśnie nie masz takiej obawy, że na przykład jeżeli ktoś posłucha tego podcastu, to już nie kupi książki, bo to jest prywatny podcast. Przede wszystkim ludzie mają podcasty po to, żeby przyciągać nowych klientów. Po prostu często jest tak, że masz już jakiś materiał, bierzesz jakiś materiał, który już masz. To może być na przykład jakiś twój stary artykuł na blogu, to może właśnie fragment twojej książki. Po prostu w każdym odcinku czytasz fragment albo przerabiasz coś, co już napisałeś, napisałaś na taką formę mówioną. Mówisz, co, co o tym myślisz, albo gdzie to pisałaś i masz gotowy odcinek. Jeżeli chcesz stworzyć taki swój własny, prywatny podcast, albo nie prywatny, tylko taki, który jest dostępny dla każdego na Spotify'u, taki jak najbardziej publiczny, taki, gdzie będziesz po prostu wyskakiwać z lodówki każdej osobie, to pamiętaj, że jeśli ktoś ci pokaże krok po kroku, jak to zrobić, to jest naprawdę proste. Ja zapraszam oczywiście do siebie. Zapraszam cię też po darmowe materiały o podcastach na mojej stronie. Nazywa się dobrostan podcast kropka p l. A jak masz jakieś pytania o podcasty, o prywatne podcasty, o publiczne podcasty, to po prostu napisz do mnie na mojego maila kytokarska kropka gmail kropka com albo wejdź na dobrostan podcast kropka p l i tam mnie znajdziesz. I w kontakcie. To był dobrostan podcast kropka p l. Napisz do mnie, jeżeli masz pytania, a jeżeli może chcesz mieć taki podcast, to wszystkiego cię mogę nauczyć, bo jestem trenerką podcastów. Uczę robić podcasty od zera. Napisz do mnie.